Co robimy?
Wlewamy płynu.
Wiesz co, może zrobię tak, że z zewnątrz. Nie wiem, ile brakuje. Poprzedni właściciele mieli butlę tylko na propan. Nie mogliśmy propanu dostać, więc musieliśmy to rozwiązać inaczej. Pokażę Wam, jakie przejściówki dzisiaj kupiliśmy i je zamontowaliśmy. Nie chcieliśmy Was już męczyć montażem. Pokażemy Wam, jak to zostało zrobione. Końcówka, jaką wymontowaliśmy, to była właśnie taka i do niej była podłączona butla propan. Natomiast właściciel zostawił sobie tą butlę, butlę z propanem, a ja nie mogłam jej nigdzie kupić. Ona jest bardzo ważna, żeby ją mieć na e, takie zimowe miesiące. Natomiast latem można używać propan-butan, także taką butlę zamontowaliśmy. Kupiliśmy tylko przejściówkę, którą tutaj od góry zamontowaliśmy i również um, taki tutaj zawór, który osadza się na butlę i można go otwierać i zamykać. No dzięki temu, że mamy tą butlę zamontowaną, możemy już jechać na kemping i możemy sobie gotować pyszne jedzonko. Mamy również grilla na zewnątrz, albo możemy się ogrzać wieczorami, jak jest jeszcze chłodno. Nalejemy wodę, żebyśmy mogli jutro sobie na cały dzień wyjechać. Sprawdźmy, jak to poziom wody, czy się zwiększa. Nie, czekaj, jak to było tu. A, podnosi się, podnosi.
Dobra.
Fajnie. Szykujemy sobie kampera, żeby móc sobie jutro spędzić cały dzień przy plaży i nie martwić się o to, co potrzebne. Czyli mamy, będziemy mieli gaz, wodę, jedzonko, grilla zrobimy i będziemy się delektować świeżym powietrzem, piękną pogodą i naszym nowym kamperem. A kto tu do mnie idzie? Co, zostajesz ze mną? Zostajesz ze mną, będziemy sprzątać dwie kobietki, tak? Widzę cię. <laughs> Słońce dzisiaj razi, nie? Piękna pogoda. Ktoś tutaj się już zadomowił w naszym kamperze.
Tak?
Nasz piesek, piesek podróżnik, nasza Sofijka.
<laughs> Jutro wypad! Jak widzieliście w poprzednim odcinku, e, sprzątaliśmy go troszeczkę w środku. E, pomimo że osoby, od których go kupiliśmy, bardzo o niego dbali i był naprawdę bardzo czyściutki w środku i zadbany, to wiadomo, każdy chce sobie zawsze po swojemu troszkę posprzątać. Dzisiaj przyszedł czas na y, przynoszenie wszystkich rzeczy, które nam będą potrzebne w codziennym użytkowaniu, bo byłoby nie było, jest to jakby y, kolejny dom poza domem. To zabieramy się za urządzanie. Do kuchni kupiliśmy sobie takie maty antypoślizgowe, więc wszystkie szafki postanowiliśmy tymi właśnie matami wyściełać, aby podczas podróży za dużo rzeczy się nie ruszało. Myślę, że to nam pomoże właśnie w tym, żeby nic nam się nie przesuwało w szafkach. To pomierzę właśnie półki i będę, będę tą matę docinać do wymiarów półek. I z drugiej strony też osiemnaście. I mamy taki kawałek. Będziemy każdą półeczkę wyściełać właśnie takimi kawałkami. I tak półeczki wyglądają po przycięciu. Zobaczymy, jak będziemy jechać pierwszą podróż, czy to wszystko nam będzie zjeżdżać, czy będzie się trzymać. Wy jakie macie patenty na, na półeczki? Macie, czy macie wszystko w koszyczkach, żeby to nie wyjeżdżało? Czy też macie takie podkładki jak my? Dajcie nam znać w komentarzach, bo um, z miłą chęcią to zmienimy, jeżeli <laughs> to nie zda rezultatu. Może wasze pomysły są dużo lepsze. Zobaczcie, jaka temperatura. Przepięknie słonecznie. W środku w wanie mamy dwadzieścia stopni. Na zewnątrz pokazuje dwadzieścia, ale nie mamy wystawionej altanki, <laughs> także to na, na zewnątrz nie jest akurat adekwatne do tego, co tak naprawdę jest. Mamy mały rozgardiaż, ale się wypakowujemy. To jest tak jak urządzanie nowego domu. Miejmy nadzieję, że to wszystko tak będzie się trzymało. No wygląda na to, że daje ta mata opór. A, składany koszyk, pamiętam. Kupiliśmy go, żeby na kampingu e, brać wszystkie brudne rzeczy i tak można sobie iść z tym właśnie do pozmywania wszystkich naczyń. Blender, nie wiem, nie użyliśmy go ani razu, ale go włożę na wszelki wypadek. Mamy jeden w domu, ten może się przydać.
Pojemnik na lód. Jak zdarzy nam się być na kampingu, czasami można dostać lód. A jak nie, to nieraz kupujemy w markecie i wrzucamy sobie lód i tutaj jest idealne miejsce, żeby włożyć sobie butelkę wina albo innego trunku bezalkoholowego. Też mamy takie większe pojemniki na cukier, kawę i herbatę. Nie wiem, czy pamiętacie, w naszej przyczepie one były właśnie na takiej górnej półeczce. Tutaj do górnej ja nie dosięgnę, więc muszę włożyć je tutaj, ale nie wiem, czy nie będzie trzeba je zmienić na troszeczkę mniejsze, aby um, zaoszczędzić troszeczkę miejsca w tych szafkach. Zobaczymy. To szafki popakowane e, w nasze rzeczy codziennego użytku. Czas teraz rozpakować paczki, które zamówiliśmy. Pierwszą rzeczą, którą Piotr postanowił zamówić, to jest linka holownicza. Oby nam się nigdy nie przydała, ale jest. Mamy ją już. Więc to wędruje do schowka i będzie z nami jeździło. Mamy tutaj um, takie najazdowe klocki. Nie wiem, czy dobrej firmy. Piotrek twierdzi, że Fama jest bardzo dobrą firmą, więc takie właśnie zamówiliśmy. Otwórzmy tą paczkę. Co my tutaj mamy? Aha. To jest wąż, który, którym będziemy mogli sobie tankować e, wodę. To jest kolejna rzecz. Tutaj mamy, co my tutaj mamy? Aha, tutaj mamy kolejną rzecz, którą jest... Zamontujemy sobie e, tak zwany hamulec. To jest przedłużenie hamulca ręcznego. Ponieważ jest on bardzo nisko umiejscowiony po prawej stronie, postanowiliśmy sobie przedłużyć sobie właśnie em, takim czymś. Będziemy to montować później. Z rzeczy, które wydaje mi się są fajne, a czego tutaj nie ma, to jest kosz na śmieci. I to jest chyba właśnie taki kosz. Zobaczymy.
Tak. Jest to tak zwany foldable bin, czyli zam-, zamieszcza się go na szafce, zawiesza się go na szafce i rozkłada się w ten sposób. Proszę, czyli no to wisi na szafce w ten sposób. Tu wkłada się worek i tutaj jest też taki, taki dispenser, że tak powiem, na różne, na właśnie na worki do śmieci. Taki bajer, który, nie wiem, może się przyda. Uważam, że mi się przyda przy gotowaniu, ponieważ nie ma tutaj tak zwanej, um, nie ma tutaj za dużej, e, um, za dużo szafek w kuchni, więc wydaje mi się, że to będzie fajnym rozwiązaniem. I co my tu jeszcze mamy? Aha. Pod spodem mamy, to chyba jest mata, którą zamówiliśmy, czyli jak gdzieś zaparkujemy sobie, żeby nie wnosić brudu do kampera, to zamówiliśmy sobie właśnie taką matę, którą będziemy wykładać przed, przed kamperem. Czy może trochę bardziej rozetnę? No. Proszę. Taka mata przed kamper, żeby wytrzeć sobie buty z błota. My często właśnie stajemy w miejscach blisko plaży, więc żeby oczepać ten piasek z plaży, taka mata się przyda. Co my tu jeszcze mamy? A to chyba coś, co ja zamówiłam, zaraz sprawdzę. Co mi się bardzo podobało na internecie. Taka niekonieczna rzecz, ale... A, to jest... A, to nie jest to, co myślałam, ale to jest też fajne. Zamówiliśmy sobie grilla elektrycznego, którego będziemy testować teraz w, w, w jutro już. <laughs> Jutro zamierzamy go przetestować. Skoczyłam po nie do domu, także mam, sprawdźmy jak wyglądają. Jestem sama ciekawa. To jest taka, taki kobiecy dodatek do naszego kampera. Tak wyglądają. Otwórzmy.
Nowy kamper, nowe talerze. <laughs> No, ładne są. Takie.